Saints Row cztery to najlepsza gra, w jaką dotychczas grałem. I na tym teoretycznie mógłbym zakończyć ten materiał, ale to, że ta gra jest według mnie najlepszą grą, w jaką grałem, zobowiązuje do tego, żeby powiedzieć wam, dlaczego tak jest. Cześć, tu Mich dwa dwa i zero to recenzja gry Saints Row cztery w wersji na P S trzy oraz P C. Gra wyszła też na Xboxa trzysta sześćdziesiąt. W tej odsłonie Saints Row wcielamy się w szefa świętych, który tym razem jest także prezydentem Stanów Zjednoczonych. Zanim jeszcze uda nam się dotrzeć na zaplanowaną konferencję prasową, Biały Dom napadają kosmici.
Hello, humans.
Tak więc szybko chwytamy za broń i próbujemy odeprzeć atak. Niestety nasze starania idą na marne. Zyniak, który jest przywódcą kosmitów, zamyka nas w wirtualnej rzeczywistości à la Matrix. Teraz my musimy dokopać Zyniakowi, robiąc w symulacji największy burdel jak się da. Fabuła jak zwykle jest absurdalna do granic przyzwoitości. Jest kilka ciekawych zwrotów akcji, większość postaci to powracające z trójki twarze, chociaż znalazło się też miejsce na parę nowych i jak zwykle mamy mnóstwo nawiązań, głównie do Matrixa. Aczkolwiek nie zabrakło też parodii takich klasyków jak Metal Gear Solid czy Terminator.
Quickly! Right, let's go.
Warto też wspomnieć, że mimo iż nasz bohater jest prezydentem Stanów Zjednoczonych, to jego charakter bardziej pasuje jednak do szefu gangu, dzięki czemu całość do ostatnich minut pozostaje zabawna. Jeśli chodzi o techniczne aspekty, to odsłona ta się nie wybija. Dźwięk jest dobry, głosy postaci świetnie wpasowują się w odgrywane przez nie role. Muzyka w większości nie wybija się bardzo, ale znajdą się tu takie hity jak chociażby What is Love.
Kinsey, this thing have a radio?
Radio signals bounce around space for.
Oh yeah, this is my jam!
A efekty dźwiękowe to po części recykling odgłosów z trzeciej części Świętych. Na szczęście nie jest to bardzo widoczny recykling. Zauważy się go za to zdecydowanie bardziej w grafice. Miasto, które przyjdzie nam eksplorować, jest niemalże w stu procentach wzięte z trzeciego Saints Row'a, jedynie z dodanymi obiektami kosmitów. Inne graficzne zmiany są również kosmetyczne, są to na przykład nagłe pikselizacje obiektów, uświadamiające nam to, że jesteśmy w wirtualnej rzeczywistości. Na szczęście to, że miasto jest takie samo jak w trójce, nie przeszkadza, bo oglądamy je z trochę innej perspektywy. Chodzi mi tu o supermoce, które zmieniają dosyć mocno tą serię.
Umiejętnościami, z których będziemy najczęściej korzystać, są super sprint, dzięki któremu zapieprzamy szybciej od samochodów, oraz super skok, za którego pomocą możemy pierdnięciem wzbić się na wieżowiec. Dzięki tym mocom poruszanie w grze stało się o wiele prostsze i moim zdaniem lepsze. Przez to, że poruszanie daje mi taką frajdę, spędziłem w grze ponad sześćdziesiąt godzin, ogrywając przy tym grę cztery razy, z czego trzy razy pozbierałem wszystkie rozsiane po mapie audiologii, posągi Zyniaka i klastry. A propos klastrów. Są to fragmenty danych, za których pomocą możemy ulepszać nasze moce. Szybszy bieg, wyższy skok, szybowanie w powietrzu i tak dalej. Poza upgrade'owaniem mocy niezmieniony został system rozwoju samej postaci. Nadal w misjach dostajemy szacun i kasę i nadal za to pierwsze odblokowywujemy, a za to drugie kupujemy ulepszenia. Wracając jednak do mocy, to powiedziałem wam tylko o mocach motorycznych. Jest jeszcze inny rodzaj mocy, który bardziej przydaje nam się w walce, czyli między innymi zamrożenie lub podpalenie przeciwników, czy telekineza, dzięki której możemy rzucać wszystkim, co nam pod łapy podejdzie. Te moce możemy oczywiście również ulepszać klastrami. Nasze uzbrojenie nie zmieniło się jakoś bardzo od poprzedniej części, ale doszły takie cacka jak chociażby Dubstep Gun.
I'll remember this one.
W broniach możemy również znaleźć spluwy kosmitów strzelające laserami, które często nie potrzebują amunicji, ale trzeba je chłodzić. Trzeba też wspomnieć o samych misjach, zarówno fabularnych, jak i pobocznych. Tutaj, jak zwykle twórcy popisali się ogromnym poczuciem humoru. Za przykład można podać chociażby scenę, w której po raz pierwszy wychodzimy z wirtualnej rzeczywistości. Zresztą zobaczcie sami.
I picked the right running mate. Damn right.
Podałem wam tylko jeden przykład, bo to, co się dzieje w tej grze, po prostu urywa czerep i trzeba to zobaczyć na własnej skórze. Misje poboczne nie są co prawda już tak odjechane, więc tu podam wam trochę więcej przykładów. Rzucanie się pod koła samochodów, aby wyłudzić ubezpieczenie, to już klasyk, ale bieganie super sprintem na czas, skakanie po platformach na punkty, zabijanie fal wrogów, rzucanie aut czy ludzi w odpowiednie pola przy pomocy telekinezy, czyszczenie punktów zajętych przez obcych, wspinanie się na wieżę, czy wgrywanie wirusa dowożąc auto w odpowiednie miejsce, to zupełnie nowe pomysły, które zdają swój egzamin w stu procentach. Niestety czwarta część Saints Rowa nie jest pozbawiona wad. Chociażby system upgrade'owania aut wydaje się niepotrzebny, bo przez supermoce prawie wcale się z nich nie korzysta. Również poziom trudności nie jest zbyt wygórowany, ale jak już się czasami ginie, to jest to frustrujące, więc dobrze, że nie jest to bardzo częste zjawisko. Również istnieje pewien problem z misjami pobocznymi. Otóż możemy robić misje dla poszczególnych postaci, żeby zdobyć ich szacunek. Problem w tym, że te misje są rozsiane po mapie. Jeśli tak jak ja najpierw czyścicie mapę, a później zajmujecie się fabułą, to może to doprowadzić do sytuacji, w której gościu zleca wam zadanie i od razu dziękuję za jego wykonanie. Przyczepić się również można do optymalizacji. O ile w trakcie gry framerate na P S trzy trzyma spokojnie trzydzieści F P S ów, tylko wtedy, gdy naprawdę dużo dzieje się na ekranie, to gra zwalnia. O tyle z niewiadomych mi przyczyn przerywniki filmowe, jeśli wierząc Digital Foundry, bardzo często schodzą nawet poniżej dwudziestu klatek na sekundę. Mimo tych wad nie mogę nie powiedzieć, że Saints Row cztery mnie oczarowało. Ilość fanu, który grze zawdzięczam, przekracza wszelkie granice i gdybym wystawiał na moim kanale oceny, to bez zastanowienia wystawiłbym tej grze pełną dychę. Oczywiście to moja subiektywna opinia. Wiem, że jest mnóstwo antyfanów Saints Rowa i nie chcę się tu wdawać z nimi w kłótnie. Aczkolwiek moim zdaniem jest to gra warta ogrania, zwłaszcza w koopie, bo ten tryb powraca i jest to równie dobry co zwykle. Zium! Co ty otwierasz? No, teraz już normalnie otwierasz, ale za to masz lewitującą broń.